Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. No nie dałem rady. Nie dałem rady, a obejrzałem tę debatę przedwczorajszą. No i właściwie to takie stanowisko tam. No, pomysł od pana Andrzeja Rosiewicza przyszedł. Korzystałem już z tej muzyki 5 lat temu pewnie, z tej piosenki. No ale dzisiaj już jest w wersji takiej no, dużo bogatszej, dużo szerszej. No bo te debaty nam się tak rozdebaciły. Jeszcze będzie kilka, a tu komplet się zjawił. Ja cię pierdziu, zapraszam. Ach, witaj mi, witaj, debato. Ach, witaj mi, witaj, debato. Siadłem na kanapie z fajką i herbatą. Debata fajna rzecz, odbiornik działa, lecz zawsze go można wziąć, wyłączyć precz. Każdy debatę zaszczycił, byli tam dwaj faworyci, naparzali się z sobą z wysiłkiem i kilku przez pomyłkę. Ach, jakbym chciał, gdyby taki europoseł Braun zamiast w TV miał w wariatkowie szał. Pan Maciak też, co Putina kocha wzdłuż i wszerz. Wieść mógłby prym w szpitalu, a Braun z nim. Podstawowi liderzy zaś za to przerzucali się flagą jak szmatą. Karol w Końskich zostawił ją na to, ażeby Rafał zjawił się wraz z nią. Żegnaj mi, żegnaj, debato. Można mi zarzucić, żem jest tępym matą. Swe przemyślenia mam i na wybory plan, jak 5 lat wstecz zupełnie taki sam. Oddam swój głosik cieniutki, kij jeden wie z jakim skutkiem. Dzisiaj wiem, żadna dla mnie to strata, że się skończyła debata. 30 kwietnia, końcóweczka miesiąca, środa i długi weekend przed nami bardzo. Imieniny obchodzą dzisiaj, proszę Państwa, Jakub, Katarzyna i Maria.
A także Afrodyzja, Afrodyzjusz, Afrodyzy, Andrea, Bartłomiej, Benedykt, Chwalisława, Donat, Eutropiusz, Józef, Kwiryn, Lilla, Ludwik, Maksym, Marian, Piotr, Pius, Pomponiusz, Rozamunda i Wawrzyniec. Najlepszego wszystkiego, kochani. Nietypowe święta, Światowy Dzień Sprzeciwu wobec bicia dzieci. Słusznie. Międzynarodowy Dzień Jazzu. Słusznie. Ogólnopolski Dzień Koni. Słusznie. Międzynarodowy Dzień Bez Kar Cielesnych. Słusznie. I Dzień Uczciwości. No to bardzo słusznie. Przysłowie na dziś: wczesne kaczki z żurawiami, znakiem wiosny z ciepłami. Isaac Newton, cytat dnia: ludzie budują za dużo murów, a za mało mostów. Basia Bocian, nazwisko znane redakcji, doniosła mi, że mamy dzisiaj 800. grę półsłówek. 800, zwróćcie Państwo uwagę. W związku z tym przysłała mi kilka propozycji. Wykorzystam jedną z nich. Dzisiaj gramy i solimy. Dobrze, przynajmniej będziemy ogoleni na jutro. Do widzenia Państwu. Dziękuję serdecznie. Moje uszanowanie.